Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Tradycyjne podsumowanie. Zaczynamy od trenera gości, pan Grzegorz Kowalski.
No przede wszystkim gratuluję zwycięstwa i tej rundy, nie? Bo wydaje mi się, że Podbeskidzie rzeczywiście w tej rundzie narobiło punktów, gra atrakcyjnie. No, w dzisiejszym meczu bym powiedział w ten sposób, że nie do końca udało mi się przekonać zawodników, że z tym Podbeskidziem można grać. Niestety w początkowej fazie za krótko żeśmy się utrzymywali przy piłce i pozwoliliśmy się rozpędzać zawodnikom Podbeskidzia, co gdzieś tam stwarzało jakieś tam zalążki sytuacji, aczkolwiek wydawało się, że tej defensywie stoimy dobrze i ta bramka trochę taka bym powiedział, szczęśliwa. Lepiej, żeby padła inna, nie ta. I po tej bramce chyba wiadomo, że jak wynik był niekorzystny, to zespół troszeczkę pokazał, że rzeczywiście tutaj Podbeskidzie w dniu dzisiejszym było do gdzieś tam ukucia, prawda? Przynajmniej remis można było tutaj pokusić się o to, żeby wywieźć. No ale jeszcze raz gratuluję i oby tak dalej.
Dziękuję bardzo.
Trener Robert Kasperczyk.
Dziękuję panu trenerowi za gratulacje. Myślę, że też postawy zespołu swojego pan trener nie ma się co wstydzić. Myśmy mieli dosyć szczegółowe informacje na temat stylu gry przeciwnika i wiedzieliśmy, że jest to bardzo niewdzięczny rywal, który bardzo gra tak kompaktowo, bardzo blisko siebie grają poszczególne formacje, zawodnicy są bardzo niewygodni, grają na typowy kontratak, gdzie wychodzą po odbiorze piłki dużą ilością zawodników i tego się obawialiśmy. I tak ten mecz wyglądał. Natomiast no, generalnie, jeżeli chodzi o mój zespół, to po tych dwóch meczach wyjazdowych, po porażce w Łęcznej i zwycięstwie w Nowym Sączu, gdzie no, tam dominowała taktyka, konsekwencja. No tutaj trzeba się było przestawić na kreowanie gry, bo tego pola we większych fragmentach meczu było dzisiaj dużo więcej. No z tym był troszeczkę problem. Człowiek zawsze mądry po fakcie i wydaje mi się, że być może trzeba było ze 2-3 ogniwa świeże dać, jednak pomimo tego, że ten skład na Sandecji zagrał bardzo dobry. No, człowiek zawsze mądrzejszy. Ja nie mam zwyczaju wyróżniać jakiegoś tam zawodnika, rzadko to robię, ale dzisiaj chciałbym podkreślić przy tej słabszej dyspozycji niektórych zawodników pracę, jaką wykonał dla chłopaków, dzisiaj dla zespołu Darek Łatka. I uważam, że w znacznej mierze dzięki niemu udało nam się opanować środek pola, robił rzuty wolne, które dawały nam troszeczkę oddechu. Także myślę, że tym meczem pokazał, że temu zespołowi jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebny. Chłopcom gratuluję wyniku i pewnych fragmentów gry, bo jeżeli chodzi o pierwsze 15-20 minut, myślę, że ten animusz był widoczny, ta agresywność, potem troszeczkę ta gra siadła, no i ostatnie minuty pierwszej połowy. Natomiast druga połowa, nawet przy 1-0 było widać, że ciągle dążyliśmy do tej drugiej, do zdobycia drugiej bramki. Może brakowało takich szelek, żeby troszeczkę ich cofnąć i grać sobie na 1-0, ale to jest taki punktatorski futbol. Gratuluję jeszcze raz i dziękuję. Myślę, że trener się nie ma czego wstydzić.
Dziękuję. Proszę o pytania.
Panie trenerze, ja tu mam pytanie do pana trenera Kowalskiego. Panie trenerze, nie było dzisiaj Rafała Wodnioka, który jest kontuzjowany, i Tomasza Copika, który pauzuje za kartki. To jest potężne osłabienie MKS.
No tak, wie pan, to ja bym powiedział w ten sposób, że my nie mamy takiej szerokiej bardzo kadry, gdzie byśmy mieli taką mocno wyrównaną tą kadrę i na pewno tutaj i Copik z tym swoim doświadczeniem i Rafał dużo wnoszą do zespołu, ale tak jak powiedziałem, można powiedzieć, że jednak ci zawodnicy, którzy weszli i wchodzili też, no to gdzieś tam swoje wnosili. Uważam, że ci zawodnicy, którzy nie chciałem teraz nazwiskami wymieniać, ale którzy byli na boisku i są z tego pierwszego składu, to niektórzy zagrali dzisiaj trochę słabiej.
Do bramki wrócił Krzysztof Stodoła po dwóch meczach nieobecności, kiedy bronił Grzegorz Świta, a w tym meczu pokazał się z dobrej strony.
No tak, to taka dziwna decyzja tego trenera jest, bo Świtała wszedł i praktycznie dwa razy na zero grał, prawda? Natomiast dzisiaj <laughs> wystawili Stodołę, ale no, ja bym powiedział w ten sposób, zdecydowanie w mojej ocenie w ciągu tygodnia na treningach Krzysiek się lepiej prezentował i w tym meczu uznałem, że postawię na niego.
Jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję.
Panie trenerze, czy mogę z panem